W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Pina Coladzie. Przygotowałem dwa warianty koktajli. Jeden według klasycznej receptury, drugi według tej znanej w większości mieszkających w kraju nad Wisłą. Która będzie dla Was lepsza, która jest łatwiejsza w przygotowaniu, jak je zrobić, jak je przygotować, czym się różnią. Tego wszystkiego dowiecie się w odcinku. Zapraszam do oglądania. Witam Was bardzo serdecznie. Jeśli jeszcze mnie nie znacie, to ja jestem Dawid, a Wy jesteście na kanale Barmani Bonanza TV. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dwie drogi, jak przygotować Pina Coladę. W pierwszej wersji przygotuję bardziej to, co niektórzy za Pina Coladę uważają, a czym ona nie jest. W kraju nad Wisłą wielu rodaków ma zakłamany obraz tego, czym Pina Colada jest. Być może dlatego, że barmani serwowali ten koktajl nie do końca wiedząc, co robią dziesięciolecia wstecz. Dlatego dzisiaj sprostuję kilka mitów i na początek przygotuję Pina Coladę, którą większość osób zna, ale która nią do końca nie jest. Do przygotowania naszego koktajlu będziemy potrzebowali szklanicę, shaker, szkło. Ja przygotuję sobie koktajl w szkle typu Hurricane. Bierzemy shaker, szklanicę, 30 ml Malibu lub innego likieru kokosowego, jakim akurat dysponujecie, 15 ml białego rumu. Oryginalna receptura na Pina Coladę oparta jest na śmietance kokosowej. U nas w sklepach ta śmietanka jest różnej jakości, różnej dostępności, aczkolwiek mamy śmietanę kremówkę 30 ml, będzie w porządku. Kremówka ma to do siebie, 30%, że jest praktycznie tak samo tłusta jak używane w koktajlu Puerto Rico, czyli Pina Coladzie, śmietanka kokosowa. Dobrze. I teraz jeszcze do naszego koktajlu potrzebujemy sok ananasowy, nektar ananasowy, co znajdziecie w sklepie. Potrzebujemy go około 100 ml. Całą miksturkę sobie szejkujemy. Te ruchy muszą być dynamiczne, żeby to nam się dobrze wszystko wymieszało, biorąc pod uwagę, że dajemy do koktajlu śmietanę. Ona się będzie miała ciężko połączyć. Uzupełniamy lodem szkło, sprężynka i przelewamy koktajl.
Idealnie wymierzony. Przyozdabiamy naszą piña coladę liśćmi ananasa. No i też trójkącikiem ananasa. Będzie to fajnie wyglądać. Bierzemy serwetkę i nasz koktajl jest gotowy. Pina colada jest już gotowa. Spróbujmy, jak smakuje. Jest to koktajl z wyczuwalną śmietanką. Bardzo słodki. Myślę, że jest to deserowa wersja drinka. Można go pić w sumie w ogóle nie czując alkoholu. Także fajna propozycja, aczkolwiek jak powiedziałem wcześniej, nie można tego nazywać klasyczną piña coladą, ponieważ nią ona nie jest, ale jest to bardzo fajny koktajl o smaku ananasowo-kokosowym na białym rumie, także jeśli chcecie sobie coś takiego w domu strzelić, jak najbardziej warto. Polecam, jest to ciekawa alternatywa. Czasami jak macie ochotę na słodkie, po co tam puste kalorie brać, skoro można użyć napoju, który oprócz zaspokojenia kubków smakowych również wprawi w lekki rausz. A teraz przechodzimy do prawdziwej piña colady. W ogóle skąd ta nazwa pina colada? Jest to połączenie, etymologia słów mówi wyraźnie. Ananas przecedzać, czyli przecedzony ananas. A propos właśnie ananasa, potrzebujemy taką ładną, dorodną sztukę i dobry nóż. Odcinamy całą tą główkę. Ona nam się do niczego nie przyda. Aż butelki się tutaj zbuntowały. Ok, i teraz ja mam taką fajną maszynkę do ananasów. Przymierzam ją. Wbijam w ananasa i trzymając wykrawamy środek, który już będzie nam potrzebny i przydatny. Ja sobie wybrałem ananasa, który ładnie wygląda, ma fajne liście, ale jest trochę niedojrzały. Czy niedojrzały to duże słowo, aczkolwiek im ananas gorzej wygląda, tym jest bardziej słodki w środku. Tak można przyjąć. Przy tym drążeniu ananasa trzeba zwrócić uwagę, żeby nie przebić dna. Zobaczymy, co tutaj mi wyszło.
O, tak to wygląda w środku. Jak widzieliście, ten pień, on nam nie będzie potrzebny w takiej wysokości. Wycinamy sobie. Przydadzą się ostre, długie noże. Wy to widzicie w przyspieszonym tempie nieco. Ale tak. Teraz, gdy już mamy wydrążone naczynie naszego koktajlu, przechodzimy do jego wnętrza. Potrzebujemy blender i do kubku blendera ja sobie tutaj ściągnę rączkę mojego super sprzętu do wydrążania ananasów. I tak jak zazwyczaj inwestuję w sprzęt taki bardziej premium, tak to urządzenie zamówiłem z AliExpress, kosztowało, nie wiem, do 10 zł. Cyk. Jak widzicie, prosto, elegancko plasterki ananasa są. Teraz kolejnym składnikiem oryginalnej pina colady jest śmietanka kokosowa. Ja znalazłem mleczko kokosowe, aczkolwiek to nie jest to samo co w Puerto Rico, jednak ma wysoką zawartość tłuszczu i jest gęste. Tylko tak potrzebujemy jakieś dwie dobre łyżeczki. I do tego jeszcze dodamy, moi drodzy, syrop cukrowy. Dzisiaj się postarałem, znalazłem w sklepie w bardzo dobrej cenie. Jak ktoś nie chce sobie sam zrobić, nie potrafi, może kupić za 5,99 syrop cukrowy, którego potrzebujemy 10 ml. Te składniki już sobie w naszym kubku leżą. Uzupełniamy blender białym rumem. 30 ml. I teraz, zanim zamkniemy kubeczek, nasypujemy kruszonego lodu. W zależności też jaki macie blender, bo ja tutaj sobie mogę śmiało lód w kościach nasypać, kruszony, nic się nie stanie, mogę długo mieszać, bo mam taki blender bardziej do profesjonalnych zastosowań. W blenderach domowych warto sobie sprawdzić, czy wasz blender może lód miksować i jak długo może to robić, żeby się nie okazało, że barman z YouTube'a powiedział, a teraz trzeba naprawiać spalony blender. Także jak coś złego, to nie ja. Taka łyżeczka kruszonego lodu, może jeszcze troszkę. Ogólnie tak, im więcej będziemy mieli lodu, tym bardziej taki nasz koktajl przybierze formę granity. Kubek wkładam do blendera, przyciskam i zaczynamy mieszanie.
Tak nie róbcie. Trochę przechwaliłem ten mój blender, muszę mu odrobinkę pomóc, ponieważ składniki nie dostają się do ostrzy. Trzeba wszelkie operacje z blenderem radzę wykonywać przy wyłączonym urządzeniu. Chwilkę się ten mój koktajl musiał zblendować, ale myślę, że było warto. Teraz tak przygotowaną miksturę przelewamy do ananasa. Jeśli nie jesteście pewni ananasa, to zawsze można sobie wsadzić taki owoc do kieliszka. Wtedy mamy pewność, że no tak jak u mnie, gdzieniegdzie tutaj on przecieka, to wtedy nie zrobicie bałaganu, nikt się nie obleje, a wygląda to jeszcze bardziej dostojnie. Ja do dekoracji użyję sobie, może nie zgodnie z przepisami, ale płatków czekolady. Szkoda, że tego nie widzicie. Za wysoko. Tak przygotowana pina colada jest zrobiona według klasycznej receptury IBA. Sprawdźmy, jak smakuje. Jak dla mnie ten smak jest bardziej kokosowy niż poprzednia próba, aczkolwiek nie jest tak słodki jak poprzednia wersja ze śmietaną kremówką, chociaż tutaj tu też czuć tą konsystencję. Dla mnie bardziej odpowiadała wersja pierwsza, aczkolwiek no myślę, że żeby wyrobić sobie własne zdanie na ten temat, musicie koniecznie spróbować obu sposobów. Na podanie w tej formie powinno zrobić wrażenie na waszych przyjaciołach, znajomych, rodzinie czy waszych gości, którym będziecie pina coladę serwowali. Skąd się wziął taki fame na pina coladę? Nawet w filmie Strażnicy Galaktyki, jeśli ktoś z Was ogląda Marvela, tam Quill, Star-Lord, gdy odzyskał swój Walkman, leciała piosenka Escape, a Pina Colada Song. I od tego czasu właśnie chyba rozpoczęła się zawrotna kariera tego drinka. Utwór powstał w 1979 roku, a film był Chyba nagrany w 2014. Cały czas aktualny. Dobrze, dzisiaj to by było na tyle. Pina colada jest gotowa. Macie dwie propozycje, jak ją możecie wykorzystać. Jeśli podobają Wam się nasze odcinki, zapraszam do subskrybowania, polajkowania tego filmu, naszego fanpage'a, zadawania pytań w komentarzach. Jeśli chcecie, przygotujemy dla Was jakiś koktajl, który Wam się marzy. Także co? Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć!